Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj się witam w mojej świątecznej stajni. Witam Was w top 10 najfajniejszych, ale zapomnianych koni w Star Stable. Zachęcam do obserwacji oraz do polubienia i skomentowania filmiku. Bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy sobie z tej strony stajni. A mamy tu Connemary. Tak mi się szczerze wydaje, że najmniej jest na Jorviku. Nikt prawie na niej nie jeździ. No i mało osób, co mają w ogóle w roleplay. No i tak strasznie jej mało. A to są naprawdę cudowne konie. Szybko zrobię przedstawienie głównych i w sumie podstawowych chodów. A więc to tyle z Connemary. Jak wy uważacie, czy jest ona zapomniana, czy nie? Bo według mnie trochę bardzo. Tutaj mamy kuca Chinchongę. Jeśli dobrze mówię, to super, a jak nie, to przepraszam. I również tu mi się wydaje, że nikt, a nikt na niej nie jeździ. A one są naprawdę przesłodkie, przepiękne. Ja na przykład mam tego łaciatego, ale są jeszcze inne maści. I naprawdę zachęcam do zakupu takiego pięknego kucyka. A więc witam w stajni królewskiej. Obok mnie stoi piękny koń andaluzyjski i się nazywa Coral Diamond. Ale dobrze, tak na poważnie. Kiedyś ten koń był prawie każdym koniem klubowym. Teraz jest ich coraz mniej, są zastąpione przez te najnowsze konie, na przykład holenderskie. A one naprawdę są przesłodkie i przecudowne. Mamy również ruch specjalny i on jest naprawdę przecudowny. Zobaczcie tylko na te uszka, jakie ma i te oczy. Jezus, jest cudowne. Dobra, tu teraz przechodzimy do następnego konia. A jest nim Achałek. O kurde, on ma sprzęt Jowiki, ja nie mogę. A szukałam tego po całej mojej szafie i nie mogłam znaleźć. Dobra, sobie to szybko przeniosę.
No ale dobrze, ważne, że się znalazło. Mamy achałka i w ogóle też również nikt na nich nie jeździ. No i mało osób, co je posiada. Tak tylko to jest moja perspektywa oczywiście. I nie mówię, że są najpiękniejsze, bo nie są, ale mają naprawdę przecudowne chody. Konie fińskie, normalnie najlepsza rasa w Star Stable. Nie wiem, czemu w ogóle nikt o nich nie mówi praktycznie, bo one są naprawdę prześliczne i warte uwagi. No ale dobrze, następna rasa to jest Knabstrupper, czy inaczej strupki, jak to przynajmniej tak ja mówię. I inni chyba tak, chyba też. No, ale też coraz ich mniej widzę. Też kiedyś były bardzo często jako konie klubowe. Teraz już w ogóle. Jeśli znacie jakiś klub, to chętnie się dowiem jaki. Ale one są bardzo prześliczne, bo mają piękne strupki, czyli te kropeczki i maści i tak dalej. Czyli lecimy klasykiem stęp, kus, galop. Witamy Kleja, czyli Clydesdale'a, czy Clay, a dobra, nie wiem. Tanie i oczywiście przecudowne mają chody. Jak tylko spojrzycie na maści, to normalnie wszystkie chce się kupić. Następnego takiego troszkę grubaska mamy konia północno-szwedzkiego. One są naprawdę słodkie i mają prześliczne maści. Nadają się bardzo na roleplay, także jeśli szukacie takiego na budżecie konia, bo nie jest on jakoś drogi, chyba kosztuje 850, nawet może mniej, to macie akurat konia północno-szwedzkiego i one są naprawdę prześliczne. Przechodzimy do ostatniego konia. Tak, ostatniego, bo powiem wam zaraz co z 10. Jest to koń Baszkir Carly i jest nielubiany przez większość graczy, ale ja go bardzo kocham. Jest to super piękna rasa, każda maść jest śliczna. Może Cremello taka jest średnia maść, ale no ogólnie one są prześliczne, bardzo tanie i mają fajne ruchy. Potrafią również o tak śmiesznie kusować.
No dobrze, popsuło się, ale możemy tak zakończyć filmik, czyli kręcąc się jak w mikrofalówce talerz. O, coś zadziałało. No to tym pięknym akcentem chciałabym zakończyć filmik. A co z dziesiątym koniem? Dziesiątego konia to wy wybierzecie. Napisz w komentarzu, jaki według ciebie koń, poza tymi, co zostały pokazane w filmiku, są takie najbardziej zapomniane. Pamiętajcie o subskrypcji oraz lajkowaniu moich filmików, oglądaniu ich na bieżąco. A więc dziękuję i pa pa!